Minecrafta.
No i tutaj jest nasz serwer. No to co, zaczynamy. Jest.
Ej, bratku, ale ja dołączyć nie mogę.
Poczekaj, zaraz będzie. Jak to my zaczynamy od zera, no wiadomo. Ja już tutaj trochę sobie, wiecie, stworzyłem serwer. Czekajcie, muszę go zaprosić do... O kurde. Poczekajcie! Dobra, cicho. Poczekajcie, bo ja dałem. I bym dołączyć. Nie dałem, czekajcie, czekaj, tak? To jest taki, wiecie. Teraz bym musiał dołączyć chyba.
O mój Boże, dobra, ja sobie zmieniam skina na takiego, bo...
W ogóle ja nie mam chyba skina. To jest. A mam, jakiś ten.
No ja sobie zmieniłem, żeby mieć takiego słabego skina, bo ten, który teraz miałem, wygląda tak okropnie.
Aha. Ej, widzę? Jak to pomóc?
Bratku, daj. Dobra, cięcie rób, bo dołączyć nie mogę.
Nie! Daję ci, masz zaproszenie.
Dobra.
Dobra, widzowie, ja już tutaj zaczynam, że sobie kupię arbuzy.
Komputer.
Jeżeli to wam się spodoba...
Dołączam.
Ola, nie widzę.
Dołączam.
Jeżeli to wam się spodoba, no to fajnie. Ja też to sobie będę...
To napiszcie w komentarzu Sigma Boy.
A powiedziałem pamiętam, tylko ja.
O.
I on, no, Alten.
Dobra. To ja Cicho. To ja pozbieram drewienko.
No ja też. Widzowie, jak coś, to tak będziemy się starać chodzić po cave'ach itp. A na przykład gdzieś w kopalni, wiecie, tak, w centrach lub poza odcinkiem, też będziemy chodzić. Dobra.
Nie, nie będziemy grać w ogóle poza odcinkiem. To znaczy chyba, że no widzom się nie spodoba, nie?
Okej.
Ta seria, no to będziemy sobie po prostu grać sami.
No jak? O tak, bez nagrywania. Ale mi się wydaje, że to będzie fajne, co nie? Wydaje, widzowie, jak ktoś sobie zrobi crafting.
Ja na przykład lubię oglądać Minecrafta. A ja też zrobiłem.
No ja to. Ja to będą dwa. Dobra,
To będą dwa.
ja chyba muszę gdzieś koło wody.
Ale cię laguje. Ale cię laguje.
No ja nie wiem czemu. Albo tak to jest tylko chyba dobrze. Dobra, widzowie. Ja się tutaj gdzieś uzgościł. Lub na tej wyspie, ale chyba są to tego wyspę. Gdzieś. Może tam się trochę ciężko. W cave'ach. Ale będzie fajnie.
Na którą wyspę?
Ej, może zrobimy raz taką serię, że na przykład będziemy siedzieć na wyspach. Bo to jest taki efekt. O, ogarniamy, tak? To ja będą same wyspy.
Uciekliśmy z wyspy.
I dawaj.
Ej, delfin mnie gryzie!
Jakby to, dobra. Wam to przyspieszę.
Delfin mnie gryzie!
Wam to przyspieszę. No i no.
Teraz sobie może gadać, tak? Bo to będzie tak, tylko że nikt się nie będzie rozmawiał.
Ten film mnie ugryzł.
Będzie takie łydy. I a to tutaj będzie fajnie chyba trochę. Chwilę.
A ja nie wiem, bo ja kupię jestem.
Tak. 6, 2, 1, tam. Dobra. I tutaj kakao mamy. Widzimy, widzicie? I tutaj sobie będziemy się...
A bratku, co to jest Grow a Garden, że się z kakao cieszysz?
No, <laughs> widzę. Dobra, chodź tutaj gdzieś. Okej?
O Boże, jak cię laguje, ty się telepujesz gdzieś nagle, ty tam jest.
No, bo to tak jest nieraz, jak to jest na słabego pompa. Dobra, widzę. Ja gdzieś tutaj chyba będę. Tak, na tej wyspie? Tam, bo to są jakieś mini cave'y. Tak, ja sobie robię, uwaga, podstawowe narzędzia. Czyli tak jak kilo. Czekaj!
Ej,
Ja sobie też laguję, widzicie? Tak chyba trzeba będzie ogarnąć, tak? Dla widzów, więc...
tam się nic nie zrobi, chłopie.
No, dobra, czekaj, ja ci sobie kilo, okej?
No. Dziękuję.
Poczekaj trochę. Dobra. Raz sobie, albo zrobię ci. Mam takie drewno.
To zrobisz mi od razu wszystkie kamienne, ja mam patyki. Masz patyki.
Nie, ale ja mam kamienia już. Bo ja tylko tak mało sobie zebrałem.
To...
Masz. Masz. O. Myślałem tam po. I dzięki za patyki.
Dziękuję. No oddawaj patyki, oddawaj patyki, bo cię pobiję.
Dam ci... Ty, okej? Nie, nie. Nie, czekaj, czekaj, dam ci tyle. O, tyle. O, tyle. Jednego sobie zostawiam. Dobra, nie bijemy się, bo będziemy głodni. To wiecie, o co chodzi. Czekaj, dobra.
Ja już jestem głodny i mam... Ja nie ważne.
Aha. Dobra. To piesek. Wiesz co to są za zwierzęta?
Bo ja liczyć nie umiem.
Tak, zwierzęta. Nie, które są jaskiniami.
Widać, że dawno w Minecrafta nie grałeś.
No dawno, serio. Nigdy można powiedzieć. No, wiesz, o co chodzi. Prawda? Dobra, ja idę gdzieś na dół przekopać. Może do jakiegoś cave'a wykopię. W niektórych momentach będę, o napis, w niektórych momentach będę wam, wiecie, podjaśniał ekran. Bo to wiecie, dużo trochę. Dlatego. Wysyłaj tak.
Przepraszam.
O, została tak. I patrzę, tam jest jakaś góra. Jakaś wioska nie ma. O kurde. Bo tutaj nie ma żadnych cave'ów. Chodź gdzieś indziej.
Ta panda mnie stalkuje.
Chodź. Dobra.
Ej, ej, stary.
Co? Ora, nie bój się jej. No, a widzicie? 5 pikoków teraz. Okej, jak ja tutaj pozbieram jedzonko.
No dawaj trochę.
Wiadomo. To dam ci spokojnie, my się dzielimy spokojnie. Może kiedyś będzie tego, jakaś waluta, tak? Ja będziemy mieli ala miasto. I to spokojnie, bez modów. Będzie wszystko. Może kiedyś jakieś tam mody dodamy, tak? A to takie wiesz. Jakieś gówna. Jakieś HP lepsze itp. O, ścina.
Nie będę instalował.
Ja będę iść teraz. Dobra, chodź, trzeba gdzieś iść do cave'a.
Zobacz.
Gdzie wyjście? Co ty... Ja się tego boję.
Na tej wyspie, na której jesteś, masz swój crafting, bo ci ukradłem. Idź tam zabij owce przy okazji, jak ja robię.
Dobra. Ale dobra, może takie odcinki będą trochę nudne. Wiecie. Jak zaczynamy to. Ale później to będzie tak ciekawie. Będziemy smoka jakiegoś sobie i nie no. To będzie. To jest farma z tego. Z lasa.
Dobra, już, już wystarczy.
Dobra.
Wsiadaj na pokład.
A my idziemy tak do cave'a jakiegoś. A teraz chodź tą łódkę i potem tutaj no, tylko. Tutaj chodź. Ja pili, jak on się nie słucha, widzicie, widzicie, jak on się nie słucha?
A to ja twój pieszyk jestem, stary, to ty moją własnością jesteś.
Słucha. I wychodź, bo tam jest jakaś wioska chyba. Nie. To chodź na górę, okej? Widzisz mój nick? Chodź na górę. Na tą górę tu jest. Dobra? Ja bym to przyspieszę, jak to będziemy iść. Widzowie, weź sobie na tych w ogóle, gdzie ta góra? Ej, gdzie ta góra?
Za górami.
My za lasami, aha. O tutaj, dobra. Chodź na tą górę i tam będzie nasz domek taki ala, okej? Tam jest, no.
Ja bym wolał zamieszkać we wiosce.
No może to jest. Kiedy sobie z wioski jakieś nasze miasto. Będziemy powoli domy niszczyć, tak? No, jest seria, że na przykład chcę coś na wyspie, tylko nam się uda, te mody, jakieś daty, jakieś...
Villagerów.
Wszystko uda, tak?
Żadnych modów. Jak przejdziemy tą grę i wam się spodoba, gramy Minecraft Hardcore.
Ale Artur, tych. Tak, na tym, gdzie idziemy? Tylko że to nudne. Tutaj, gdzie jest, okej? Na tej górze.
Bratku, to jest tak brzydko.
I widzę, to tylko będzie cały obchodzenie, to.
Cicho tam. Jak jest tam takie jeziorko, nie? To ja bym chciał na tym jeziorku zamieszkać.
Gdzie? Tutaj chodź.
No, czekaj, bo ja umieram tak jakby troszeczkę.
Chodź do mojej miejsce. Ja też umieram, to ja sobie koczę do wody, to. I rach. Tutaj śmieje nie może być.
Diaksy, ja kopię diaksy, ty kopiesz diaksy.
I dobra, bo teraz będzie noc. Masz trzy wełny?
Mam.
O, ja też mam, to tylko spuścimy.
Bo ten z Tridentem, go zabić trzeba, bo może Trident będziemy mieć. On zapamiętuj kordy, jakbyśmy zginęli, zapamiętuj kordy. A nie, to nie da się pokazywać kordów. Weź włącz, żeby pokazywać współrzędne.
Poczekaj! Tylko Boże sobie.
Łap, łap.
No to teraz nie nagrywa. Bo to wiesz, jak to tak i chodź najpierw. Dobra. Chodź, chodź, i tylko. Dobra, widzowie, teraz idziemy do cave'a. Okej, bo to ma być, wiecie. No i patrz.
Będziemy się macać stópkami.
Żeby widzieć, kim ja gram. O, dobra, i teraz co robię? Aha. Dobra, widzowie, teraz tak na poważnie gram, okej? Teraz już nie ma, to będziemy sobie masać, no.
Ja nie umiem na poważnie.
Gdzie jest jakiś cave?
Dobra, podzielmy się mięskiem może najpierw, ej.
A ja wcale nie mam.
Dawaj.
A nie mam. Takie, ja mam jakieś tam.
No nie no, masz na pewno. Masz na pewno.
Ale surowe.
No wow. No o to chodzi. To ja skraftuję ten i je przepalę. No to daj mi.
Widzowie, gdzie jest? Dałem ci! Piper!
Nic mi nie dałeś. A, jednak dałeś.
Dałem ci. Dobra, to mam jeszcze, to jest takie telefon.
Dobra, wybuchaj.
Nie no ty. Dobra, ja idę do kopalni, bo tutaj nie ma tego, żadnych cave'ów.
Wzywać chciał, słyszeliście?
Kurde, to jest nie.
No powiedziałeś, no ty
Nie! No.
Tak powiedziałeś. Tak było.
On jest jeszcze głuchy. Już jeszcze sobie tak 5 kilofów. Sobie chociaż hej, tak.
Dobra, widzowie, jak chcecie jakieś takie serie pisać na wyspie, to sobie mogę. Mega fajne może. Tylko z modami musi być.
Bez modów. Nie.
Ale patrz, to będzie zwykły sobie. A to ma być, wiesz, wiecie tam wina dzień i sobie handlować, wiesz, jakieś kuraki, wszystko może być.
No ja to umiem zrobić. W sensie, nie tyle co umiem, ale to się da zrobić po prostu.
Ale
Nie trzeba modów pobierać.
tam będzie budować.
Tak, a co?
Ja później. Dobra, więc teraz wam podjaśniam ekran, podjaśniam. Ej, masz jakieś lampy, bo to jest będzie nudne. Palimy drzewo, okej?
No wiadomo, że ja mam.
Więc trzeba spalić drzewo.
Ale ja chłopie tu przepalam drewienko, to znaczy, nie drewienko.
Tak nigdy nie róbcie.
No to, no mięsko, no.
To to pies. A wyjazd może.
Nie, tutaj ten na dole jest wolny. Ej, w tym na dole nic nie ma.
A. Tutaj są. Okej, to ja tutaj przepalam. Niestety na wejdzie, okej, bo trzeba. Jest.
Dobra.
Trzeba dla widzów. Aha, to ja sobie. O. Trzeba widzom dać jak najlepszy wiesz. Content, tak powiedzmy to. Nazwać content, czy nie wiem.
Dostałeś kilka mięska ode mnie.
To jedno. A trzy, jest dużo lepiej.
Nie no.
Trzeba handel. Dobra, widzowie. Jak to nam się przepali, to robimy przygodę. Jestem kalcy.
Dobra. Mam 4 pochodnie.
Ej, daj mi jedną, bo to mówię, a da cztery. No ja też mam cztery. Dzięki. Więc trzeba.
To są moje wszystkie.
Widzowie, ja jestem. O, patrz to! Tu są. A nie, nie ma. To jest tak.
Nie, tam gdzieś był typ ze trójzębem.
Ej.
Czekaj, ja do niego idę.
Dawaj ile klikać. Idę trochę. Jestem, widzowie.
Czekaj! Wiem, ale czekaj, bo ja chcę trident.
A ja gadam do widzów.
Bo ja chcę tridenta może zdobyć.
Dobra. Widzicie, on tam zdobywa, a ja idę do kopalni. No na razie to wiecie. Jakoś to idzie. Jakoś to idzie, no.
Jakoś to idzie.
Wolno to idzie w sumie. Dobra, widzę. Takie kopalnie jak was nudzi, ja będzie coś nudnego, to wam to przyspieszę. Ale chyba nie, bo będziemy tego, no.
No to kopanie tutaj to. A co ty podcast robisz czy film, no?
No, no. Pokaż. Dobra, ale to też szczerze, ja chcę robić tą serię.
O, pokaz! Pokaz!
Pokaż. Pokaż. To. Tylko. Widzowie. Ach.
Pokaz.
Dobra, tutaj nic nie ma. Właśnie, ja włączam te. Widzicie, może się coś czegoś nauczyć. Są tylko te koldy, czy nie?
No są.
A teraz? O co? Nie widzimy?
Są.
Ja kiedyś coś widziałam w filmie, gdzie warto kopać, więc na następnym filmie staram się wam to pokazać. W notatniku, jakie są.
Gdzie warto co robić?
No, gdzie warto trzeba tego. To jest, na przykład węgiel na 200 po poziomie, diamenty na minus 2.
A, tamto.
No to ja wam to pokażę, teraz jest.
No to ja takie coś mam na Pinterestie, chłopie, zapisane.
Na Discordzie. No ale pokażę i tak na filmie, tak? Dobrze, widzę, tutaj na razie nic nie ma. Więc chyba wam to przypnę. Wiecie. Wiecie.
Dobra, to wiesz co, ja pozbieram drewienko po prostu.
Dobra. No to widzę, jak to będzie coś ciekawego, to wam to dam. Tak. Teraz jest przyspieszonka. O, okej. Więc możemy sobie tak gadać. O, jest! Jest, 3, 2, 1. Dobra, widzę. Tutaj mamy żelazko, widzicie. Zbieramy. No ej, dużo tego trochę żelaza, widzę. Ej, no! Jest trochę dużo. Ja pidi. Nie no, dobra. Na jakiś kilo starczy. Dobra. No, idę kopać dalej. Tylko cicho.
Cisza kościelna.
Aha. Teraz może być przyspieszony czas, albo nie, teraz wiesz. Teraz jeszcze gadam. No, o, widzowie, widzicie? Gadam sobie z Alterem i to nagle znowu żelazo. I no to, bo to chyba było na 30. Kopać żelazo. Jak sobie taki chcę. Dobra. Kopię dalej. Ciekawe, czy coś mi się trafi fajnego.
Miau, miau.
Nie.
Dobra, idę szukać jakiegoś cave'a.
Dobra, a ja tutaj kopię i mam cel teraz, więc teraz sobie idę teraz po kilo. I ja teraz tutaj wam muszę przyspieszyć, bo to gdzie bym tak. Tylko tutaj. Dobra. Dobra, idziemy? Tutaj sobie taki ala domek zrobimy. Okej? Pod ziemią. Taki wiesz, do spania. Bo tam zombie. Co ty sobie? Zapisałeś sobie?
No kurde bazy, bo idę na przygodę mini szukać cave'a jakiegoś.
Uuu, widzicie. On się stara, żeby był jakiś kontent.
Dobra. Nie mamy w ogóle wcale węgla. Możesz jakiś węgiel z tego, wiesz, tego znaleźć?
No jak znajdę cave'a?
Węgiel? Okej. Oj.
O, znalazłam cave'a jakiegoś.
O to ja idę do ciebie, okej?
Nie, to jest taki cave, że wchodzisz jedną stroną, tam nic nie ma i wychodzisz drugą stroną i nic nie ma. To nie jest jedna cave.
Okay.
Ale mały zombie mnie bije!
No to ja tak nie.
Bratku, nie, pomocy, pomocy, pomocy.
Czemu ty chodzisz? Czemu ty brzmisz takie jakiś stary koło weselu, tak? <laughs> Po pomocy. Takie, nie. Takie, no jest, no.
Brzmi jak taka jedna postać z Valoranta.
To wie, ten wie.
Może niektórzy wiedzą.
Może.
Jakby co, nie gram we Valoranta, moja siostra gra i wiem.
A wiesz, że to i tak obchodzi, że to jest postać, no.
No właśnie wiem. Jakbym powiedział, że ja gram, to by mnie hejtowali, ale ja nie gram.
Pewno. A to płonę. 500 godzin ma w tej grze i robi. Dobra, ja idę znowu do kopalni.
Bratku, bratku.
Bratku, bratku.
Jak ja tego Valoranta w ogóle nie ogarniam.
A pewne. Już widzę ciebie jak ty bratku. Dobra, widzę. Ja robię sobie...
Stary, jak ja jestem 2-4 na 7 przy kompie. Ale nie we Valoranta.
A. Dobra, trzeba to wszystko przenieść na dwór. No, podzielić tego no. W ogóle jaki ty masz level? Ja trzeci.
Ja drugi.
Aha. To lepszy niż ty?
Nie, po prostu jesteś głupszy. <gasps>
Aha.
Ale ładnie. Spotkałem zombiaczka z żelazną łopatą i prawie całym żelaznym setem. Może coś z niego wydropi. Żelazna łopata wydropiła.
Może.
Taki dosk.
A to jest kim dlatego. Spokojnie.
5 razy więcej.
Ja pili. Dobra, ja tutaj sobie przepalam żelazko. Przy okazji sobie tam trzy patyki. O.
Dobra, mam 24 węgla.
Dobra, ale to jak to dom jest? Ja pili, nie. Dom jest taki zamurowany, okej?
Dom jednak nie istnieje.
Ja już tam nie wychodzę.
Właśnie, widzowie. Chyba w następnym odcinku będę się starał iść do jakiegoś takiego cave'a, to sobie poświęcimy cały odcinek w cave'ie, wiecie.
W tym odcinku pójdziesz do cave'a, nie odpuszczę ci. Ja już jestem w cave'ie.
Nie, bo to już trwa 23 minuty to już trwa. Widzowie?
Jakiś Sigma. Dobra, znalazłem dużego cave'a, wysyłam ci kordy, idziesz do mnie.
Nie, ja tutaj robię wpisy. No.
Nie ma opcji, idziesz do mnie.
No nie.
Tak. Czekaj.
On rzeczywiście tam przyjdzie.
3, 4, 1.
Zabiję go, he.
Poczekaj, to są pierwsze, drugie to są
Ja teraz jest noc, więc nie mogę chodzić. Zobaczę.
4, 2,
Ja kiedy jestem tylko spadł.
a trzecie to są 2, 7, 7. Dobra, to ci nie dam węgla, nie dam ci żelaza.
Więc tam idę spokojnie.
No, mam nadzieję.
No.
Musisz, żeby mnie podzieli.
Jak to jest teraz tylko okej? Żeby nie było, że
Okej.
wychodzę z tego guza.
Kuku.
Uwaga, ty! Jest tam zombie? Jestem gradient, czy to? Środek.
Nie wiem.
No tak. Jest taka mega dobra. Duża. Gdzie ty mi tam wysłałeś?
Co ci to interesuje?
Co ty tam mi wysłałeś? 3, 4, 1.
No kordy. No kordy.
Ja PD. Ała! Mam zombiak.
To jest...
Mnie to nie prawie zabił. Ja PD jest nie bić.
No wiem. No wiem.
Ja chyba w nocy nie idę.
Ale no to jest całkiem duży cave.
Okay. Pierwsze to są kody.
Tak.
4, 5, 8, tak?
No jak masz, chłopie, widzisz kordy, to je przepisałem w takiej samej kolejności.
Ja idę to jest szkieletów, widzowie. Widzę to ty tylko czy nie? To jest taka tragedia. No nie no, repeat. To jest tej wchodzi. Nie no. Ja PD. Nie wiem. Ja PD. Widzowie. Nie wiem, co się dzieje.
Dobra, mam 32 węgla.
Dobra, nie idę do siebie. Zwycięzców nie będzie.
No. Nie.
No następna to
Bratku, zniszczyłeś mi łóżko, prawda? Jak ja cię nienawidzę.
Ale co? Tam podkład jest.
Nieprawda, nie powiedziałem tak, że a no spoko, zniszcz mi.
Masz kody, tak?
Dobra. No 3, 4, 1, wiem.
Ha.
No i
Idziesz tam ze mną, to gdzieś.
gdzie? Tak będzie trochę nudny. Albo do cave'a. I idziemy sobie Adrian.
Bratku, jak mi się jedzenie skończyło, nie mogę biegać. Mam 6 serduszek i mnie atakuje mob z każdej strony. Nie mam nic do atakowania. Nie mam żadnych itemów.
I ty jesteś.
Wiem, szkielet we mnie strzela.
Robimy cięcie i ja z komodu, okej?
Dobrze.
Widzowie? Trwało z ile?
Nie wiem, długo. Z 20 minut.
Długo, prawda?
Z 20, no dobra, 10.
No! Ja!
10 minut.
Przepraszam, no.
10 minut.
Jest w ogóle noc, jest dzień, widzicie? No tylko kiedy się zablokowaliśmy, widzicie? No. A, to była akcja, widzicie, ubrać, tak?
Pomożesz, szkielet.
Jak
Pomożesz mi te itemki zrobić? Dobra, mamy spawn pointy, dawaj, walcz z nimi po prostu, no.
Ja level!
Najwyżej zginiemy.
Ora! Potam się! Zombie małe! Do zasy! Oła, palę się, palę się, palę się!
Wiem. No spoko, masz spawn pointa.
Ja chodź.
Za tobą.
A, do bazy!
Czekaj.
Big.
To tylko jeden mały zombiaczek.
Ja muszę sobie tam, okej, tam. Kim? Bo powiedz, lepiej tam niż to. Już się chyba, nie wiem, cicho, co? Ja gadam.
Stary baby zombiak jeżdżący na pająku.
Ja mam. Nie wiem, co ja gadam, ale masz.
Zombiak.
Masz! Masz wystarczy.
Dzięki.
Ja mam też tylko. Masz wystarczy? Tak, masz.
Bij go.
Masz wystarczy? A nie, masz tej. Na schodach, na schodach.
Nie. Nie dam.
Na schodach! Na schodach! Do góry! O. No, chodź do tego cave'a, okej? Tylko sobie coś tam zrób.
Bratku, zdobądźmy mi itemy.
Chodź właśnie!
Itemy.
Gdzie ten cave? Zobaczcie.
No, chłopie, masz kordy zapisane. No, te itemy już zniknęły.
To ty to.
No, itemy znikają po 5 minutach. Minęło z 15 minut. Ich już tam...
Tak.
Ale ja nie mam nic.
To sobie skapaj. A, widzowie. Niestety chyba. Nie udało się. Jak to jest, jak to jest, nie to ja się tak dziwię się. To jest niemożliwe, tak?
No.
Dobra. Ja się tak zesam. Serio. Będzie też coś jak mój klip. Ja wygadam. Ej, masz tam melony? Bo ty chyba to tam to o masz. To jest.
Okej.
O, wchodzę tego cave'a. Cave'a.
Się uzbrajam, tak? Tak bez niczego to nie pójdę przecież.
Dobra, idziemy?
A masz jakieś pochodnie?
Mam.
Dobra, daj kilka, daj połowę pochodni tych, co masz.
Dobra.
Dobra, wystarczy.
Idziemy resztę zobaczyć tych rakietów od odcinków, okej? Jak idziemy do tego.
Pa.
Chyba. Elo.
Pa.
샤넬, 루이비통, 프라다 up, 프라다 up. 넌 내 모든 것을 복제하고 싶어. 내 놀라운 패션 스타일로 네가 놀라워할 만큼이야. 내게는 태도도 네가 흉내내고 싶. 내가 말하고 싶은 것은 내 상에서 벗어나. 머리가 내 신발로 똑같이 뺏기지. 요가점들은 내 세상에서 벗어나. 내 시울에 반짝이던 종이 네가 믿음을 쏟어. 나는 코끝한 소녀야. 넌 목을 접지 못했었어. 나를 도체하고 싶어. 하지만 나는 진짜 보내 다갔어. 내 목에 우체 못해라뇨 지금.